Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taka stara rozdzielnia. Powinno być sporo mosiądzu. Trochę miedzi, trochę stali. <clears throat> Tak wstępnie sprawdzałem. To niektóre te śruby też powinny być z jakiegoś kolorku, bo się nie łapią. Ja ściągam wagę. Zważymy sobie najpierw całość. cztery tysiące sześćset, cztery sześćdziesiąt. No i zaczynamy się bawić. Miłego oglądania.
Dobra, ja już po rozbiórce przygotowałem sobie wagę. Jeszcze jedna się chowała. pięćset osiemdziesiąt gram. pięćdziesiąt osiem groszy. Tu jest kawałek aluminium, ale nie ściągałem już tego, bo i tak więcej aluminium nie ma.
Teraz tak, tutaj mamy mosiądz yy, pobiał sto dwanaście gram, osiemnaście dziewięćdziesiąt w tej chwili, dwa dwanaście, łącznie dwa siedemdziesiąt to nam dało. Tu mamy trzysta siedemdziesiąt sześć gram mosiądzu, yy, mosiądzu żółtego, dwadzieścia siedemdziesiąt. Ceny idą chyba w górę. I za sam mosiądz już mamy siedem siedemdziesiąt osiem. Łącznie ponad dyszkę. A więc już jest bardzo fajnie. A teraz jeszcze sto dziewięćdziesiąt cztery gramy milberry. trzydzieści trzy dwadzieścia i plus milberry nam daje jeszcze sześć czterdzieści cztery. Łącznie szesnaście dziewięćdziesiąt dwa z czterech sześćdziesięciu. A więc jak dla mnie wynik fajny, może nie jakiś mega, ale, ale nie jest źle. Ja się z wami żegnam i do następnego. Na razie. Cześć.